A, dobra, o tych rozstaniach mieliśmy gadać. Okej, dobra. Zapomniałem. No to tak, pojawiły się jakieś doniesienia dziwne na pudlu. No to tak, zaczniemy może najpierw od dołu. Kryzys u Marianny Schreiber. To nie wiem, oni jakoś krótko. U Marianny Schreiber nie ma nudy. Dopiero co relacjonowała zabieg powiększenia piersi, wtedy on ją chyba karmił, a teraz znów wywołała lawinę komentarzy. Tym razem za sprawą zdjęcia opublikowanego na portalu X. Marianna Schreiber i Piotr Korczarowski nie są już razem. Wrzuciła gdzieś tam jest mój przyszły mąż, dom i gromadka dzieci. Ale to w sumie równie dobrze o nim mogła mówić, nie? No ale Marianna dosyć dynamicznie zmienia partnerów. Ona przeszła niesamowitą zmianę wyglądu. Nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe. Chłop dużo dla niej poświęcił, nie? To by było smutne, jakby się tak szybko rozstali. Bo faktycznie ten chłop część kariery politycznej, kto wie, może nawet całą karierę polityczną poświęcił. Tutaj jest kolejne szokujące doniesienie na pudelku. Natsu i Marcin Dubiel rozstali się. Internauci mają dowody. To koniec trzyletniego związku Natsu i Marcina Dubiela. W mediach społecznościowych huczy od plotek na temat rzekomego rozstania youtuberów. I dowodem ma być jakiś TikTok. Trafny komentarz pod TikTokiem Natalii. Chyba koniec wielkiej miłości z Dubielem. Na storce widać, że śpisz w byłym pokoju Matthew. Nie rozumiem. W byłym pokoju Matthew, a na TikToku kartony z kuchni podpisane twoim imieniem. Trochę to dziwne podpisywać kartony z kuchni, jak i tak byście mieli wspólną. A jak podpisałaś, wygląda na to, że nie. Natalia dodała takie story. Ostatnio się trochę u mnie dzieje, do tego przeprowadzka na głowie. Ale na wszystko przyjdzie czas i wam opowiem, co tam u mnie dokładnie. Jak mogłam zapomnieć, że to ja jestem miłością mojego życia. Pojechała gdzieś sama, później dojechała do niej koleżanka. Marcin dodaje tylko tatka na story, mimo że wcześniej, jak dodawał, było u niego dużo Natalii. No, byłoby to smutne, gdyby się rozstali, no bo Natsu go wspierała, jak był naprawdę ciężki dla niego czas. Ale kto wie? Kto wie? DZZ wrzucił oświadczenie chyba Natsu. Się pojawiły pogłoski o tam rozstaniu, co trochę mnie dziwiło. DZZ nie zostawiła go pomimo Pandory, pracowała nad jego zdrowiem psychicznym w najgorszym okresie, on wychodzi na prostą i ją zostawia. Natalia Karczmarczyk. Bardzo boli mnie czytanie komentarzy, które widzę pod swoimi postami i innych nieprawdziwych oskarżeń w wiadomościach prywatnych. Zatem rozwiewając wszelkie wątpliwości, bo nie zależy mi na żadnych teoriach spiskowych i rozgłosie, wręcz przeciwnie, tak podjęliśmy z Marcinem decyzję o rozstaniu. Jakiś czas temu jest to dla mnie... A, chyba decyzję o rozstaniu jakiś czas temu. Jest to dla mnie cholernie ciężki okres, może tego nie widać na socjalach, bo o to mi chodziło. Nie chcę współczucia, nie chcę rad, chcę spokoju. Chcę żyć przynajmniej trochę normalnie w tej nowej rzeczywistości. Poza tym jestem silną babą i wszystko tłumię w sobie, sama nie wiem, czy to dobrze. Wracając, szukamy mieszkań osobno, do tego czasu musimy mieszkać razem, ale nie ma między nami złej krwi ani złych emocji. Jest tylko smutek i żal. Rozstanie nie jest z mojej inicjatywy, bo to mi zarzucacie. Niczego nie oznajmiłam, nikogo nie zostawiłam. Można powiedzieć, że to wspólna decyzja, choć nie z mojej inicjatywy.
Ja uważam, że to bez sensu podkreślają, nie? Na pewno tym nie pomoże. <clears throat> No ale tak postanowiła. Tadek zostaje z Marcinem. Sami możecie sobie wyobrazić, jak serce pęka mi na milion kawałków. Jednak tak było od początku. To pies Marcina. Jutro oglądam dwa mieszkania, jedno z nich wybiorę. Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda mi się przeprowadzić. Proszę o niedrążenie tego tematu, bo nasz związek nie jest publiczny od 2 lat i jego zakończenie też niech też takie pozostanie. To akurat dziwne, no bo oni związek publiczny mieli, bardzo dużo zdjęć dodawali razem i tak dalej. Zbyt wiele kosztuje mnie to emocji, aby więcej tu wyjaśniać. Proszę tylko o spokój. To pierwsze i ostatnie moje słowa w tym temacie. Pamiętajcie, że rozstajemy się z Marcinem w zgodzie. Życzę mu jak najlepiej, bo dalej mi na nim zależy i przeżyliśmy masę cudownych chwil, jednak nasze drogi się rozeszły i każdy idzie w swoją stronę. No dla mnie dosyć to szokujące, ale jednak pozostała, byli tyle czasu. No i tutaj gdzieś były komentarze Nitrozyniaka widziałem. Jest tu. Niech se każdy myśli co chce, ale irytuje mnie pomysł, że jak ktoś ci pomoże w trudnym okresie, to musi z nim być do końca życia. Biorąc pod uwagę, że masz pewnie informacje z pierwszej ręki, jak to wygląda, to naprawdę przykre, że tak się zachował. No to a co jest większą oznaką szacunku? Nie być ze sobą i niech sobie zbudują normalne życie, czy być na siłę? Widzę, że dalej kolega broniony. On by ci chyba na łeb musiał, żebyś zobaczył, jaki to cymbał. Ty masz 8 IQ. Na to już nic nie poradzimy. Marcin to debil, który storki o fryzjerze wstawia, jak jego była dziewczyna o rozstaniu. Tym bardziej lepiej dla niej, że znajdzie sobie kogoś, kto na ziemi żyje, a nie w bliżej niezrozumiałej przestrzeni. Laska poświęciła dla niego wszystko, on jak wyszedł na prostą, to kopie ją w bo stracił uczucia. Uznał, że nie chce tego dalej ciągnąć, bo chce, by zaczęła żyć. Prawdopodobnie gdyby nie ona, też miałby człowieka na sumieniu. No tak mówiła ona, żeby miała człowieka na sumieniu. Dosłownie nie wyszedł na prostą, skąd wybierzecie te bajki? Trochę z tego, co wrzuca, trochę z tego, co mówiła Natalia, że powoli wraca na prostą. Podchodzisz do tematu jakoś infantylnie, można coś gorszego zrobić człowiekowi niż marnować mu życie, skoro nie chce z nim być. Dosłownie lepiej się rozstać, niech ktoś sobie życie poskleja, niż trzymać go pół młodości, jak czujesz. No, jeżeli im się nie układało, chociaż się po prostu pewnie ludzie są dlatego zdziwieni, no bo ja też jestem dosyć zdziwiony, nie? Tym rozstaniem, bo miałem wrażenie, że im się układa, przynajmniej z tego, co tam wrzucali, nie? Raz na jakiś czas. Ale tak to jest, no. Ja się rozstałem po 13 latach, oni chyba tam z 3 byli czy coś. Znaczy oni też się rozstawali wcześniej, bo raz się rozstali chyba nawet na imprezie GOAT. No ale dla mnie to dosyć szokujące. Myślałem, że to jakieś, wiecie, wczoraj jakieś są pogłoski, ale że oni powiedzą nie, nie, tylko coś tam pojechałem sama na wakacje czy coś takiego, a tutaj faktycznie rozstanie. A rozstania bywają ciężkie. Tutaj o dziwo wygląda, jakby Natsu bardziej przeżywała to. No bo co ona tam wrzuca? No chyba, dlatego też może ludzi szokować, bo oni chyba nawet coś tam gadali o dziecku jakiś czas temu. Z tego, co mi się kojarzy.
Nie no, widać, że mocno przeżywa. <laughs> A, dobra, jest i że Dubiel komentuje rozstanie. Moi drodzy, tak, rozstaliśmy się z Natalią. Mógłbym napisać teraz całe wypracowanie na temat sytuacji, w której się znaleźliśmy, lecz długo walczyliśmy o spokój i pragnę go zachować. Ograniczę zatem swoje słowa do niezbędnego minimum. Zawdzięczam Natalii swoje życie, dosłownie. Myślę, że nie ma na tym świecie wielu osób, które w tej sytuacji zachowałyby się podobnie. Chcę, aby Natalia była szczęśliwa, a ona sama wie, że może na mnie liczyć. Jestem niesamowicie wdzięczny za wszystko, co od niej dostałem i dziękuję za to również i tutaj. Nitro na stream mówił, że do wakacji się zejdą? A to, kto wie, może to jest tylko taki myk. W świecie influencerów nic nie wiadomo. Nitro na pewno ma lepszą wiedzę na ten temat, a skoro mówi, że się zejdą do wakacji, no jeżeli faktycznie tak mówił. Natomiast oni już mieli rozstania. Tak jak mówię, sam byłem świadkiem jednego. Nawet mi się wtedy dostało. <laughs> Na nieświadomce od Natsu. Przy tobie się rozstali? No jakoś tak nagle się rozstali, że to, nie wiem, albo przed imprezą Goats, albo w trakcie imprezy Goats. Ale to chyba nie były urodziny Wojtka. A może to były urodziny Wojtka Goli? Tak, to chyba były urodziny Wojtka Goli. Tak. Tak. Na urodzinach Wojtka Goli. Co wtedy właśnie Natsu szła, ja na nią spojrzałem i ona mnie zaczęła wyzywać, bo myślała, że ja się uśmiecham, bo oni się rozstali, nie? A ja nawet nie wiedziałem wtedy, że się rozstali. I mnie zwyzywała. No, taka sytuacja była. Już kiedyś o tym gadałem przecież. Kiedy przejmiesz Ghost i wznowisz odcinki? Dzisiaj chyba dostałem podbicie oferty. Jeszcze nie czytałem tej wiadomości, ale wydaje mi się, że dostałem podbicie oferty od sprzedawcy dywanów. I obiecał tam, że nie będzie kasyna promował. <laughs> Bo widziałem w tych notyfikacjach. Nie będę czytał tej wiadomości, ale dobra, zerknę na nią. Chyba że już skasowana, bo ja często dostaję wiadomości, a później mam kasowanki. Nie, jest skasowana. No dobra, jeszcze dostałem przeprosiny. W sumie nie wiem, za co dostałem te przeprosiny, ale dostałem przeprosiny i ofertę. Ale to dosiądę do rozmów jakoś później. A, że na YouTube jest zakaz reklamowania kasyn podobno.